Bardzo się cieszę na te spotkania z ludźmi morza, tak zwanymi. Dzień dobry.
Cześć.
Maciej Milewski, czyli kiedyś Milo, teraz Cinnamon Gum, ale cały czas Milo.
No wiesz co, ja w zasadzie oddzielam te dwa projekty i Milo zostawiłem trochę za sobą.
Mhm.
Dzisiaj jestem u ciebie bardziej jako Cinnamon Guy, aka Cinnamon Gum.
No dobra, Cinnamon Guy, czyli pierwsza piosenka na tym albumie, który o północy dzisiaj miał swoją premierę. Skąd to się w ogóle wzięło? Gdzie jest cały początek tego projektu? Bo yy, no, oddzielając pewne rzeczy, pewne rozdziały muzyczne, co nagle stwierdziłeś, robię to, bo tak chcę, bo to mi chodziło po głowie, to było w moim sercu przez ostatni czas?
Wierzę w to, że muzyka jest soundtrackiem w naszym życiu. No i tak się też tutaj stało. Ja przeszedłem przez jakieś takie zmiany w życiu. Jeszcze w, przy ostatniej płycie Milo gdzieś tam poczułem chęć, chęć zmiany i, i, i dużo słońca się w mojej głowie pojawiło, bo przeszedłem pewien okres nie za łatwy w życiu. I to mnie pchnęło do tego, żeby już troszeczkę, wiesz, zrobić większy dystans między sobą a projektem, w którym biorę udział, żeby to nie było tak na serio, żeby to nie było tak melancholijne, bo czułem też, że siedząc w tej muzyce, produkując ją, tworząc ją, jeszcze bardziej się w tym wszystkim zakopuję, nie? Wiesz, jakby dźwięki takie mm, bardziej północne nadal są mi bliskie, ale no zdecydowanie postanowiłem e, wykreować pewną inną postać, która mi doda trochę może więcej też pewności siebie i, i no taki zabieg dosyć e, celowy.
Można powiedzieć, że trochę poszedłeś w taką stronę bright side of life w pewnym sensie, bo to tak brzmi, tutaj jest dużo słońca w tej muzyce.
Tak, tak, no już, wiesz co, ja się trochę już nasmuciłem w życiu, nie?
Mhm.
W tamtym projekcie Milo i, i, i no faktycznie, a jeszcze inna, inna sprawa, że muzyka soulowa zawsze była bliska mojemu sercu. Przez długi okres czasu, to było na studiach, głównie siedziałem w muzyce jazzowej, która jest poniekąd backgroundem dla, dla muzyki soulowej. Ja mówię o tej muzyce soulowej z lat siedemdziesiątych, do której się gdzieś tam odnoszę i, i którą się inspiruję. E, więc tak naprawdę trochę powrót do korzeni, można by było powiedzieć.
No dobra, ale gdzie jest początek? Tak jak zamknąłeś ostatnią płytę Milo, tak już miałeś w głowie wtedy tą historię, że rodzi się Cinnamon Gum?
Nie, ja sobie po ostatniej płycie Milo zrobiłem dosyć długą przerwę.
Mhm.
I, i tak, taki był zamysł, żeby troszeczkę od tego wszystkiego odpocząć. Yy, na zasadzie zobaczymy, co będzie później. Już to była piąta płyta Milo. Ja przyznam szczerze, że gdzieś tam doszedłem do punktu, w którym trochę nie wiedziałem już, czy, czy, czy nie wiem, no miałem wrażenie, że to będzie trochę powielanie tej koncepcji już, nie? A bardzo chciałem stworzyć coś od początku.
E, bo w ten sposób działam i lubię, lubię mm, koncept, jakby taką konceptualność tego wszystkiego. No i e, któregoś dnia, eksplorując nową muzykę, w-, natrafiłem na, na, na świetne albumy właśnie muzyki z lat siedemdziesiątych, a że byłem już zafascynowany ogólnie old schoolem, vintage'owością, bo zbierałem te instrumenty i ostatnia płyta Milo też była robiona analogowo, to stwierdziłem, że to jest obszar, w którym ja się będę mógł wyżyć i muzycznie, i wizualnie, ponieważ też, też kręcę dla siebie te wszystkie teledyski i, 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 i ta cała wizualna sp-, kwestia jest ba-, bardzo dla mnie ważna. Więc s-, s-, Cinnamon Gum to jest taki projekt, e, wiesz, czysta, czysta karta, nie? Wszystko, wszystko mogę zacząć od początku, tak jak chcę. No nie ukrywam, że trochę nabrałem doświadczenia przez te, e, lata pracy w projekcie Milo i, i, i gdzieś tam widziałem, wiedziałem, w jaką chcę stronę pójść. Ale zdarzyło się to tak naprawdę z dnia na dzień.
Ty jesteś taki trochę sam sobie, bo ty sobie sam to robisz, sam produkujesz, sam kręcisz teledyski, ale jednak dopuściłeś ludzi do tego albumu i pojawili się ludzie, którzy wsparli y, to wszystko. Y, powiedzmy też o tym, y, no bo jak to jest od strony produkcyjnej? To jest tak, że ty sobie robisz tą muzykę, piszesz tekst, a potem stwierdzasz, ktoś, ktoś by się tu przydał, fajnie jest, nie wiem, dołożyć jakąś muzyczną cegiełkę?
Wiesz co, ja muzycznie staram się, y, faktycznie, y, nagrywać wszystko sam i, y, no tutaj jestem, y, samowystarczalny, nie? W tej przestrzeni.
Mhm.
Natomiast w przestrzeni tekstów nigdy nie byłem samowystarczalny tak naprawdę i, e, czuję się bardziej mm, pewny w tym obszarze muzycznym. No ale byle komu tekstów do napisania nie daję i tutaj też, yy, no, pojawiła się osoba, z którą w zasadzie mm, znamy się już o, kupę lat, yy, Dorota Tejzebach, która, która mm, pisała teksty. Yy, dałem Dorocie dużo swobody, jeśli chodzi o, o tematykę tych tekstów, gdzieś tam zaznaczając mniej lub bardziej, o czym chciałbym, żeby był dany utwór. Ale to jest, y, no, myślę, że praca Doroty jest tutaj nieprzeceniona naprawdę. Mm, natomiast muzycznie, mm, na perkusji zagrał Sławek Koryzno, y, dograł też, też perkusjonalia, konga, wszystkie te instrumenty mniej lub bardziej latynoskie. Natomiast, y, no i Asia Bieńkowska, moja, moja dziewczyna, która zagrała na skrzypcach. Resztę, czyli, y, gitary, mm, organy, instrumenty klawiszowe, wszelakie, no to, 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 to faktycznie tutaj się sam spełniłem.
Która piosenka była pierwsza? W sensie taka pierwsza, że skończyłeś i stwierdziłeś, okej, ona jest zrobiona, gotowa, jestem zadowolony.
Wiesz co, to jest... Y, Śmieszna historia poniekąd, bo mój sposób działania jest yy, wręcz taki okraszony jakąś nerwicą natręctw, że tak powiem.
Aha, opowiedz, opowiedz, bo to ciekawe. <laughs>
Wiesz co, ja mm, tworzę utwory w takiej kolejności, jakie one będą na płycie.
Hmm.
I jeżeli, jeżeli nie w danym momencie nie czuję, nie, jakby pomysł, który gdzieś tam mi się klaruje, nie wchodzi mi jako kolejna pozycja, to szukam kolejnej.
Okej.
Nie robię tak, że go zostawiam na być może jakąś późniejszą pozycję. To jest to poukładanie, z którym ja walczę od lat, bo ten proces twórczy jest bardzo chaotyczny i dla mnie to jest coś niesamowicie trudnego, żeby ogarnąć to w głowie. Idąc spać, to wszystko się gdzieś tam kotłuje, bo ja od samego początku chcę mieć nad tym kontrolę, chcę mieć, wiesz, a, a, a tego się po prostu nie da zrobić, nie?
Mhm.
Mm, jestem gdzieś tam troszkę taki właśnie y, poukładany pod tym kątem i no to jest trudne, nie? To jest trudny y, proces, więc zaczynałem od, od Cinnamon Guy. Wiedziałem, jak ta płyta mm, ma brzmieć, że ona ma być tak konceptualnie y, złożona z utworów, które gdzieś prowadzą słuchacza od początku do końca. E, Cinnamon Guy jest intrem, takim, wiesz, wejściem. E, no i później kolejno wszystkie utwory, tak jak są na płycie, tak były powstawane.
Czy to jest tak, że w tym całym procesie twórczym ty musisz się odciąć od różnych innych rzeczy, żeby tworzyć swoje, czy jakby dopuszczasz in-, bo są tacy artyści, którzy totalnie się zamykają na zasadzie robię płytę i nic więcej w moim życiu muzycznym się nie dzieje.
Mhm.
Jak jest z tobą?
Muzycznym. No muzycznym faktycznie robię sobie przerwę, wiesz, od, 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 od produkcji dla, dla innych artystów, a na co dzień też pracuję jako, jako producent, więc faktycznie no, zostawiam sobie jakiś taki obszar, bufor na to, żeby e, tworzyć swoje rzeczy.
Mhm.
No nie potrafię się tak e, rozczłonkować, wiesz. Tym bardziej, jeżeli w danym momencie pracuję nad rzeczami, które są kompletnie inne od tego, e, nad czym pracuję nad swoją płytą. Więc tak, robię sobie bufor, zazwyczaj przygotowuję się do tego procesu twórczego jakiś czas, czyli wiem, kiedy mniej więcej będę miał e, luźniej, ale słucham dużo muzyki w tym okresie, nie? I, i, i staram się cały czas bodźcować tym, tym klimatem gdzieś tam, nie? Bo mm, faktycznie utwory yy, mniej więcej wiedziałem, jak, jak mają brzmieć, ale koncepcja płyty, czyli to, że to ma być inspirowane trochę takim T V show z lat siedemdziesiątych, właśnie typu Soul Train, e, to się pojawiło później, te utwory jakby się tak trochę przedstawiły, nie?
Niektórzy mają tak, że słuchając i właściwie przy pierwszym takim odsłuchu, nawet jak dawałeś nam kolejne single, to pojawiała się taka myśl, hej, mamy w końcu swoje polskie jungle. Bo to trochę tak jest, no ale to wiesz, to z drugiej strony oni też inspirują się tamtymi czasami, o których ty mówisz.
O, tak, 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 tak.
Więc ładnie wyszło.
To ładnie wyszło. Jest coraz więcej takiej muzyki, co mnie bardzo cieszy. W Polsce y, Jest, jest bardzo mało. No ja nie wiem w sumie, czy jestem w stanie jeden taki projekt y, oprócz swojego wymienić, ale ta muzyka wraca i w ogóle, wiesz, trend, moda na, na vintage to się cały czas gdzieś tam mieli, nie tylko w muzyce, nie, ale i w filmie, w modzie i tak dalej. I no jest kilku artystów, którzy robią teraz naprawdę mm, światowe kariery, e, które brzmią jak zespoły z lat siedemdziesiątych. Jestem fan, fanem Jelena Gondy, którego jakiś czas temu odkryłem. Zresztą był w Poznaniu na Malcie.
Tak, na Malcie teraz. Mhm.
No niestety nie mogłem być, ale to jest jedna z takich postaci, która też y, weszła w ten świat, wiesz, tak bardzo głęboko i, i to jest fajne. Ja nie wiem, mm, nie wiem jakby co jest tutaj ym, główną, głównym, główną przyczyną tego, dlaczego ludzie do tego, wiesz, wracają. Wydaje mi się, że też ten ciepły klimat, gdzieś ta, ym, że nie melancholia, ale jakaś taka retrospekcja, to się jakoś tak, wiesz, kojarzy. Bo nawet w utworach y, komercyjnych, które wychodzą ze Stanów, tam jest też coraz więcej wpływów muzyki soulowej amerykańskiej z lat siedemdziesiątych.
Tak, ale ja myślę, że wiesz co, w tym wszystkim właśnie chodzi o to, że nawet jeżeli pojawia się jakaś taka nostalgia i melancholia, to i tak pojawia się też to słoneczko w tej muzyce.
Tak, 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 tak.
Że, że jakby ta muza to robi.
Wiesz co, być może potrzebujemy tego słońca coraz więcej, nie? Mimo że już mamy lato i to całkiem niezłe zapasem, to jeszcze potrzebujemy cały czas się... Może jest taki trend. Ja zaobserwowałem trend, widzisz, yy, jakiś czas temu, yy, jak działałem jeszcze w projekcie Milo, właśnie z kolei na, na takie melancholijne rzeczy, na śpiewanie z gitarą, y, takie roznegliżowanie się sceniczne, mocno emocjonalne i tak dalej.
Mhm.
Teraz zauważyłem, że ludzie y, chyba potrzebują trochę więcej tych takich pozytywnych, wiesz, emocji. Nie wiem, mogę się mylić, ale tak to z mojej perspektywy teraz wygląda.
Ale ja się z tobą tutaj akurat w tej kwestii zupełnie y, zgadzam, bo tak jak powiedziałeś, słuchanie smutnych piosenek jest fajne, mamy jesień już, ale chcemy tak, żeby coś tak nas otuliło bardzo często.
No. No, no zwłaszcza, że wiesz, no, no, różne nieciekawe rzeczy się wydarzyły w okresie ostatnich lat i ja uważam, że muzyka powinna pełnić swoją rolę i, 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 i być jakimś wsparciem często, więc no teraz jest tak, być może znowu kiedyś wrócimy do, do wiesz, innego trendu.
Ja się zastanawiam, co będzie później, bo jak ty jesteś taki, że tak lubisz sobie otwierać i zamykać różne rozdziały muzyczne, to tak sobie myślę, że co będzie w momencie, kiedy stwierdzisz, że, że Cinnamon Guy zrobił swoje i zaczyna się kolejne. Ciekawe, ciekawe jak tam się to wydarzy, jak się potoczy.
Ciekawe, jaka odsłona mnie czeka, tak?
Na przykład.
No kurczę, nie wiem, nie zastanawiam się nad tym kompletnie. Mm.
Na razie jest to, co tu i teraz.
Tak, no jestem dosyć głęboko w tym, w tym klimacie usytuowany, yy, więc nie wiem, wiesz, no być może, że w ogóle wrócę do starych rzeczy Milo na przykład, nie? Nie, w nowej odsłonie.
W nowej odsłonie na przykład. No.
Nie, nie zamykam żadnych drzwi, nie? Zostawiłem te drzwi otwarte z tyłu. Yy, nie, nie zajmuję się teraz tym, ale, ale no już życie mnie też nauczyło, że wiesz, no wszystko jest możliwe, nie?
Czy tutaj przy okazji płyty The Cinnamon Show są jakieś plany koncertowe? Czy ty tak sobie na razie poczekasz, zobaczysz, jak to się o- osłucha?
Lawiruję. Na razie tak, ja sobie powiedziałem, w tym projekcie staram się być y, bezkompromisowy, nie?
Okej.
To może zabrzmi dziwnie, ale y, ten projekt z racji dużego nacisku na tą sferę brzmieniową, też wizualną, potrzebuje odpowiedniego otoczenia, żeby dobrze zabrzmieć, żeby to dobrze wybrzmiało i też żeby oczy, wiesz, mogły się nie tylko uszy, ale, ale oczy też napatrzyć na to wydarzenie, tak?
Mhm.
Więc mam jakiś plan na to, ale jest to trudne do zrealizowania, tym bardziej przy, z projektem, który raczkuje, nie?
Mhm.
Więc ja sobie powiedziałem, że no, na pewno nie będę za tymi koncertami tak yy, gonił, yy, bo wydaje mi się, że jakieś mniejsze przestrzenie i niekoniecznie takie organizacyjnie przystosowane do tego klimatu koncerty mogłyby wcale nie wyjść mi na dobre. A że nie jestem typem performera, yy, lepiej czuję się w studio, więc też no, nie mam takiego ciśnienia, nie, na, na, na koncerty. Ale jak najbardziej, no jest to dla mnie wielkie wyzwanie stanąć na scenie i zagrać materiał na żywo, yy, gdy wcześniej, wiesz, troszeczkę kryłem się za tą gitarą i faktycznie ta taka intymność to było dla mnie prostsze do...
No tak.
do... Wystarczyło, że stanąłem, yy, wiesz, szeptałem te, te piosenki i to już w sobie miało jakiś tam klimat, za którym ja się mogłem zasłonić. Mam wrażenie, że ten projekt wymaga trochę więcej energii, którą ja teraz po prostu zbieram.
Ja też tak zastanawiając się i przesłuchując te numery, próbowałam sobie to wyobrazić gdzieś właśnie w takiej aurze koncertowej. I pomyślałam, że im mniej, tym lepiej. Bo prawda jest taka, że te utwory, dostając obrazek, już sobie żyją swoim życiem. Bo rozumiem, że wszystkie utwory dostaną obrazek, czy tak nie jest?
Nie, nie, nie wszystkie, ale yy, znaczy wiele utworów będzie miało obrazek, albo już ma obrazek, yy, ale niekoniecznie jest to teledysk, nie?
Mhm.
Bo, bo zrobiłem merch yy, apaszek, tutaj reklamuję.
Okej, czyli apaszka jest, rozumiem, jest merczowa.
Tak, to jest, to jest cynamonowa mm, apaszka i pojawiła się reklama tej apaszki, też wszystko osadzone w takich latach siedemdziesiątych.
Mhm.
E, pojawił się teaser albumu z dosyć ciekawą koncepcją też. Wszystko kręcono V H S-em. Wszystkie te...
A ty tak lubisz, nie?
Tak, ja lubię szukać trochę tego obrazka takiego, e, który pasuje do muzyki.
<laughs> Mm.
No w każdym razie tam są te utwory e, w reklamie, więc ja tak staram się przemycać, wiesz, te wszystkie rzeczy. No niestety nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby nagrać e, w tej koncepcji, jak single są e, nagrane teledyskowo, cały koncert jakby, więc, więc zatrzymamy się na tej Amanicie, ostatnim singlu. No ale jeszcze jakieś takie wizualne niespodzianki szykuję, w może trochę nie, nieco innych odsłonach.
Teraz tak sobie pomyślałam, że tak sofarowo mógłbyś to zrobić, wiesz? W jakimś takim sopockim mieszkanku na przykład. Tak sobie odegrać to.
Mhm.
E, nie wiem czemu, ale teraz to sobie tak wyobraziłam. Ja nawet nie wiem, czy jeszcze projekt Sofar istnieje w ogóle.
Nie wiem, nie wiem, wiesz, grałem na Sofarze kilka lat temu we Wrocławiu chyba?
Mhm.
Był Sofar w, w, Wrocław. Nie wiem, co się z tą koncepcją wydarzyło, ale no to są super, super rzeczy, nie? No wymagające też, też yy, takiego trochę myślę, ogrania już z materiałem, nie? Bo, bo, bo to troszeczkę też jest inna, yy, no inne okoliczności i, i, i no mogłoby być ciekawie. Zobaczymy.
Nie zaszalałeś z liczbą utworów na tym albumie.
Jak zwykle.
Czy to, no jak zwykle. E, czy to jest tak, że e, po prostu tych utworów było więcej, ale ty zamknąłeś to w takiej historii, czy jeden do jednego to sobie tak powstawało i, i nie ma żadnych takich, które poszły do szuflady?
Żadnych utworów nie ma takich, które poszły do szuflady. Zatrzymałem się na ostatnim, ponieważ, yy, tak jak mówiłem, wiesz, aranżując te utwory tak jak jest tracklista, ostatni utwór jakiś Simsalabim, tak, wydawał mi się takim fajnym zamknięciem tego wszystkiego.
Simsalabim.
Jeszcze później pojawił się pomysł na to, żeby yy, zaprosić Glena, który nam ładnie zakończy swoim niesamowicie niskim głosem a la y, Barry White po prostu, nie?
Mhm.
I zakończy ten, y, to show i, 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 i tam wiedziałem, że to jest kropka, nie? E, siedem utworów. Ja się trochę śmieję, bo, bo mm, w zeszłym roku gdzieś tam próbując ten album wysłać na różne, e, może nie konkursy, ale jakieś takie plebiscyty, e, poprzednia epka pięcioutworowa w, była za krótka i się okazuje, że tak oficjalnie album zaczyna się od siedmiu utworów, więc zrobiłem siedem utworów.
<laughs> Oficjalnie zaczyna się od siedmiu, więc wyszło y, idealnie siedem. Muszę jeszcze zapytać y, o to, y, jakby jaki ty masz plan na najbliższy czas? Czy to będzie tak, że to sobie po prostu ma hulać, ma się osłuchać, chcesz zobaczyć, co, co napiszą ludzie, co powiedzą?
Tak, no czekam teraz, co, co się wydarzy. Yy... Mam całkiem duże plany co do tego, gdzie chciałbym być za jakiś czas z tym projektem, bo mm, no tutaj mogę powiedzieć ciekawą anegdotę, yy, ponieważ no, udało mi się współpracować z wytwórnią Coalmine Records, która dystrybuuje ten album, która pomaga w promocji, a jest to wytwórnia, o której nie śniłem, że, że mógłbym się tam pojawić.
Mhm.
To jest wytwórnia z Ohio, Stanów Zjednoczonych, która ma w swoim e, rosterze e, takich artystów, których ja słucham na co dzień. To jest Durand Jones, e, to jest e, Monophonics, Black Pumas, to jest Aaron Frazer, Pale Jail. E, no, no naprawdę wszystkich bardzo, bardzo lubię. Mm, klimat tej wytwórni jest też niesamowity, bo oni wydają cały czas nawet single na winylach i to jest po prostu wszystko idzie, wiesz, takim vintage'owym, tradycyjnym y, sposobem.
Mhm.
To mi się bardzo podoba. Póki co zaangażowani są tylko w dystrybucję, ale rozmawiamy już o, o tym, abym być może dołączył do tego zacnego y, stada pięknych y, artystów.
No.
No i tuż po, po wydaniu pierwszego singla już napisał do mnie pewien człowiek, który okazał się producentem w większości tych zespołów, które przed chwilką wymieniłem, ale też Lady Wray, którą, którą uwielbiam, i Bobby Oroza i The Sacred Souls, mój ukochany The Sacred Souls, który wydaje też zaraz płytę. Okazuje się, że ten producent razem z perkusistą zespołu The Sacred Souls mają wytwórnię. Podzielił się ze mną swoimi utworami, do których miałbym coś dograć i wszystko wskazuje na to, że, że, że to wyjdzie, więc wiesz, nie wiem, co się wydarzy, ale moim głównym celem było troszeczkę zmienić algorytmy
Mhm. Aha.
na streamingach i w ogóle, żeby jednak się przybliżyć trochę do tego konkretnego klimatu, nie? Więc wydaje się, że tam, gdzie ta muzyka jest najbardziej doceniana i tam, gdzie ja no, słucham głównie artystów ze Stanów Zjednoczonych, tam jest jakby no, korzenie tej muzyki są, to, to, to wszystko na to wskazuje, że, że gdzieś tam malutkimi kroczkami się, się w tę w tę stronę wybieram, więc ja jestem i tak już przeszczęśliwy z tego, co się dzieje. No i zobaczymy, co dalej.
Można powiedzieć, że trochę jesteś tam, gdzie chciałbyś być.
Tak. Że zmierzam w tym kierunku.
Zmierzasz w tym kierunku, no ale no,
Tak. Jakiś mały kroczek póki co, ale no tak może przyspieszę zaraz, wiesz, zobaczymy, zobaczymy.
no oby tak było. Oby
Projekt daje mi olbrzymi fan, wiesz, to jest, to jest dla mnie jakby y, numer, numer jeden, nie?
No ale to słychać i to widać też e, przede wszystkim. E, skąd się w ogóle wziął ten cinnamon? Bo co?
Wiesz co, mój tata jeździł yy, przez całą moją młodość, pamiętam jak yy, wyjeżdżał na statki, yy, jest saksofonistą, grał, grał koncerty yy, i przyjeżdżał co jakiś czas do, do Polski, yy, no i zawsze odbieraliśmy go z lotniska, przyjeżdżał z Ameryki tata, nie?
Aha.
Yy, rozpakowaliśmy razem jego bagaże i wśród różnych suwenirów, które nam przywoził, były gumy cynamonowe, które mi się bardzo skojarzyły z, ze Stanami Zjednoczonymi.
Była. Okej.
To było coś takiego, że o, guma ze, ze Stanów, której w Polsce nie ma, wiesz, ciekawy smak i ja myśląc o nazwie dla tego projektu, myśląc w ogóle o tej muzyce, pierwsze co, to, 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 to poczułem e, smak tej gumy cynamonowej i stwierdziłem, że w ten sposób może trochę też oddam hołd mojemu tacie, który mnie muzyki, można powiedzieć, nauczył, który jest na tej płycie, gra na saksofonie, yy, więc no, wiesz, troszkę sentymentalnie, troszkę, troszkę niesentymentalnie.
To jest ładna puenta tej rozmowy, bo okazuje się, że właśnie z sentymentów może powstać coś takiego jak Cinnamon Gum, Cinnamon Guy. E, mówię do zobaczenia, bo to na pewno nie jest twoje ostatnie muzyczne słowo, ale jeszcze na koniec muszę cię zapytać i teraz uwaga, bo to będzie trudne pytanie, ale każdy gość dostaje to pytanie.
Kurczę. Mhm.
Ale ja wierzę, że ty odpowiesz prosto z serduszka i będzie tak.
Mhm.
Piosenka życia.
Ale taka
Piosenka życia.
po prostu
Po prostu piosenka życia. Co ci przychodzi do głowy?
piosenka życia.
Wiesz, jest jeszcze pytanie zamiennik. Czasami jest tak, że yy, tylko niektórzy boją się tego pytania, yy, co chcieliby, żeby im zagrało na pogrzebie, ale to nie jest dobre.
Mhm. Ale ja lubię tę, ten, tę, tę odsłonę tej...
To trochę odpowiada piosence życia, wiesz? <laughs> Ale nie myśl za długo.
Okej. Okay. Widzisz, już się, już się za długo zastanawiam nad tym tak naprawdę, ale przychodzi mi The Sacred Souls. Wiem, że to jest, wiesz, nowe, być może dlatego, że teraz to wszystko się dzieje. Ostatni singiel, singiel e, Waiting on the Right Time chyba się nazywa i leci u mnie na zapętleniu. Więc póki co to jest coś, co mi gra.
To jest póki co piosenka twojego aktualnego życia.
Tak.
The Cinnamon Gum. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.